Mieszkańcy Słomkowa Suchego w gminie Wróblew protestują przeciwko sortowni węgla w ich wsi. Skarżą się na pył zanieczyszczający okoliczne sady, pola i domy. Krzysztof Janiszewski był zaskoczony, kiedy na placu po drugiej stronie drogi pojawiły się hałdy węgla. Próbował ustalić, czy to będzie skład, czy też węgiel będzie tam również sprzedawany. Okazało się jednak, że tuż obok jego domu jest sortownia.
Wchodząc z balkonu do domu, zostawiamy czarne smugi na podłodze. No, wie pani, no, oni jakieś rekompensaty nam starają <laughs> się zrealizować, ale no, jaka może być rekompensata na coś takiego, na życie, na całe życie w takim pyle? No to po prostu no, to jest moim zdaniem nie do zaakceptowania.
Państwo Janiszewscy obawiają się o zdrowie swoich bliskich. Szybko okazało się, że to nie tylko problem pyłu w domu. Po uruchomieniu sortowni okoliczne sady pokryła warstwa pyłu węglowego. Dariusz Jackowski poniósł największe straty.
Pył, który unosił się z sortowni, zanieczyścił jabłka w sadzie położonym w bezpośrednim sąsiedztwie tej sortowni. Zanieczyszczone zostało około pół hektara, jest to 30 ton jabłek.
Straty liczone są w dziesiątkach tysięcy złotych. Sadownicy ze Słomkowa Suchego obawiają się, że to dopiero początek kłopotów. Eksportują jabłka za granicę, więc owoce poddawane są szczegółowym kontrolom. Jeśli nie będą spełniały norm, nie będzie można ich sprzedać. Krzysztof Janiszewski zastanawia się, jak na jakość jabłek wpłynie pył węglowy wsiąkający w ziemię po deszczu.
Gdy przyjdzie jesień, gdy zaczną się opady intensywne, no to jestem przekonany, że na powierzchni pól nastąpi degradacja po prostu gleby, bo no, to jest niemożliwe, nawet najlepszym nawozem, gdy będziemy nawozić w nieumiarkowanych ilościach, po prostu doprowadzi to do degradacji gleby.
Rolnicy poprosili o interwencję w tej sprawie wójta gminy Wróblew, który zorganizował spotkanie z przedstawicielami firmy. Jeszcze przed spotkaniem mieszkańcy wręczyli petycję przedstawicielom PKP PLK, który wydzierżawił teren pod sortownię. Dyrektor Dariusz Bałoniak zapewnił, że umowa dotyczyła tylko składu węgla.
Jeśli umowa nie jest realizowana tak, jak stanowi jej zapis, no to jest nieważna.
Prezes firmy Carbon 2 nie zgodziła się na rozmowę przed kamerą. Nie zgodziła się też na obecność mediów na spotkaniu.
Musimy to uszanować. Przeprosimy w takim razie media ewentualnie w tym momencie, a potem po spotkaniu, kto będzie chciał się wypowiedzieć do kamery, to powie. I powiedzieliśmy tak, jeżeli druga strona nie będzie chciała się wypowiedzieć, no to będzie to jednostronne i to też trochę, no, ogranicza mówić, ale no, może tak, ale no, w złym świetle raczej stawia drugą stronę. Myślę, że też Państwo będą chcieli, jeżeli będą Was w stanie tutaj uspokoić, to podejrzewam, że też będzie można to powiedzieć i nagrać. Także jeżeli można, to prosimy na ten moment o to, żeby zaprzestać nagrywania.
Po spotkaniu przedstawiciele firmy Carbon 2 także odmówili komentarza. Mieszkańcy wyszli z niego względnie zadowoleni.
Jesteśmy pełni nadziei na rozwiązanie tego problemu po naszej myśli.
Mam wstępne zapewnienie od pani prezes firmy Carbon 2, że straty, które zostały poniesione w moim sadzie, zostaną uregulowane.
To spotkanie było bardzo ważne i potrzebne, ponieważ słyszę z ust pani prezes, że jednak widzi olbrzymi problem społeczny i chce rozmawiać z mieszkańcami i w konsekwencji jednak zamknąć tą działalność tutaj.
Wójt zapewnił mieszkańców Słomkowa, że zwróci się do nadzoru budowlanego i Inspekcji Ochrony Środowiska o sprawdzenie legalności działań firmy Carbon 2.